Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Powrót do przeszłości. E, no i co widzowie, widzimy się w Farmingu dziewiętnaście, bo yy, była ankieta w ten dzień, kiedy był ostatni odcineczek. Nie pamiętam kiedy, bo to było w piątek chyba. E, no i zadecydowaliście w większości, tutaj wam się zresztą wyświetli zdjęcie, że e, wybraliście dziewiętnasteczkę, dużo głosów, także bardzo wam za to dziękuję, ile dokładnie to nie pamiętam. No ale macie to wszystko wyświetlone. Dziękuję oczywiście każdej osobie, która zagłosowała. No i widzowie wybraliście większością, także no, no jesteśmy po prostu w Farmingu dziewiętnaście. Będziemy sobie tutaj kontynuować to, ale co i jak jeszcze jakieś dokładne szczegóły to zaraz wam e, dopowiem. No i co, na samym wstępie zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Eee, możecie też oczywiście podbić film, będę bardzo wdzięczny, bo to daje, e, podbija film i film idzie do większej ilości osób, tak samo jak łapka daje to, więc zachęcam naprawdę do e, dania. I co, możecie napisać hashtag obornik, a ja wam przypnę serduszko. No i wpadajcie oczywiście do opisu na TikToka, Discorda, drugi kanał. No i jeżeli ktoś chętny, to może kupić farminga z moim kodem TheTomsonek. No a my co? Wracając do odcinka, konkretnie dzisiaj obornik. Na tym save'ie, którym byliśmy na pierwszym odcinku. Czy zostanie on tak na stałe, to nie wiem, bo w sumie już będę ładował w sumie, żeby nie tracić czasu. Czy będzie to ten save, to akurat jeszcze nie oplanowałem takiego planu, czy pomysłu, czy to będzie aby na pewno ten save. Możliwe, że zmienimy, no ale to okaże się w czasie. E, Na razie jesteśmy jeszcze oczywiście na Esternie. E, Też dziękuję, no bo no, po prostu też widziałem, że najlepiej wam się ta dziewiętnastka przyjęła. No i to też może ze względu na to, że jednak większość odbiorców grała w tą dziewiętnastkę, na przykład w trzynastce, no to <laughs> może tak to powiem, nie było ich nawet na świecie, o tak powiem. Więc bardziej o to mi chodzi, więc się nie dziwię, że wybraliście po prostu, no ale jeżeli tak chcecie, mi to nie przeszkadza. I po prostu będziemy działać tak, jak właśnie chcieliście. Reszta farmingów raczej nie będzie się pojawiać, aczkolwiek jeżeli ten wam się przeje farming, no to może coś pomyślę nad innymi dalej. Zobaczymy. No i co ogólnie widzowie? Planuję jeszcze tutaj dodać pewną osobę, znaczy no dodać, no bo widzę, to jest, wiecie, to jest farming, to jest taka seryjka luźniejsza, żadne R P czy coś takiego, tylko po prostu sobie pograć i powspominać stare czasy, jak to kiedyś było. E, porobię sobie parę zdjęć, pozwólcie, bo po prostu no muszę. E, tylko poczekajcie, muszę jeszcze zrobić jedną rzecz. Muszę tutaj i tutaj, dobra, wy tego nie widzieliście, ale muszę sobie porobić zdjęcia. Czekajcie.
O, dobra, działa mi to tak. Eee, no i właśnie chciałbym dodać jeszcze ki-, parę, znaczy, no parę, no zobaczymy, parę osób, bądź jedną osobę, bo e, już zgadałem z farmerem, więc farmer możliwe, żeby zawita tutaj na tego naszego sejwika. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, czy e, dobry to pomysł. No po prostu chcę, żeby tu ktoś grał ze mną. To jest taki, wiecie, luźne e, odcinki będą z tego. Będziemy sobie tu po prostu gadać właśnie o wszystkim i o niczym. Jakiś planek będę miał na jakieś tam konkretne rzeczy albo coś, no to będę tutaj na pewno o tym wspominał. Mm, ogólnie trochę się zmieniło. sześćdziesiątka jest inna, bo nie jest trzypek, tylko zwykła sześćdziesiątka, bo ten trzypek miał takie dziwne dźwięki. Takie głośne dosyć też. E, no i stwierdziłem, że wybiorę sobie sześćdziesiąteczkę, więc sześćdziesiąteczka jak widać przede mną. Podkręciłem trochę grafę, jak widać lepiej to wygląda zdecydowanie niż ostatnio, e, bo okazało się, że miałem bardzo wysoką, ale coś tam jak detale były w ogóle w, w innej parafii, że tak powiem. E, więc jest podkręcone i jest nowe oświetlenie, które wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem przyjemne i lepsze od tamtego. E, więc takie o zmiany nastąpiły. Jak ktoś by pytał, co to za oświetlenie, to nawet nie pamiętam, bo po prostu brałem jakieś tam... Zresztą w sumie nie, dosyć chyba pamiętam. Jest to od Kondra... Kon... Nie wiem, jak to było. X Konrad? Jakoś tak? Coś takiego. Taki Fendt był z prasą Pottingera, jakby ktoś, nie wiem, na L S ie szukał, to może jak ktoś by chciał, no to odpowiadam od razu. Dobra, lecimy sobie. Tutaj nie ma żadnego dawkowania, nie? Nie ma, no właśnie, to nie ten farming. No i co, lecimy z tym obornikiem, rozwieziemy sobie to tutaj, a jak jeszcze czasu starczy, to najwyżej pójdziemy sobie. Eee, oj, widzę, że ta tekstura tego obornika... W ogóle jest ta tekstura? Czy jej nie ma? Nie no, coś tam niby jest. Piąte przez dziesiąte. No nie, zobaczę, może jeszcze coś znajdę, to obornik sobie podkręcę. No ale właśnie widzę, wracałem. To będzie taka seryjka e, luźna. Będziemy sobie właśnie tutaj gadać, jakieś takie po prostu pogierczyć. I w sumie wam powiem, że jak wgrałem to oświetlenie, podkręciłem tą grafę, to naprawdę jednak zmieniam zdanie, że... Bo na początku byłem sceptycznie nastawiony do tego farminga, w sensie nie chciałem, żeby on był, wolałem starsze farmingi. No ale kurczę, jak teraz tak patrzę, no to w sumie fajnie to wygląda i na tym oświetleniu naprawdę jest to przyjemne. No i będziemy, no zobaczymy, albo to będzie ta seria cały czas kontynuowana, e, albo będzie to e, no, jakaś, nie wiem, inna seria na jakiejś innej mapie. Możecie jeszcze jakieś propozycje swoje dawać, będę wdzięczny. E, No i co? Ogólnie widzowie, chciałbym też podziękować komuś, bo nie pamiętam komu, przepraszam bardzo, ale napisał w komentarzu, bo był pierwszy odcinek i był problem z skoszeniem pola w jednym miejscu i dobrze, że mi napisał, bo to się okazało, że to jest zbugowana obora i po prostu ona tam wadzi. Próbowałem ogólnie widzowie naprawić to w Giancie, po prostu chciałem wywalić tę beczkę, tak, no to, bo to nie jest, bez tej po prostu jakby bariera została od beczki, bo tam jest taka beczka, to taka, no wiecie, no takie beczki są takie do paliwa i po prostu tam jest ta kolizja i jeszcze te tekstury takie były dziwne, więc one też e, musiałem je, chciałem je usunąć, usunąłem i w ogóle wywalało mi całą grę błędy jakieś, że jakieś tekstury nie ma, więc nie mam pojęcia jak to zrobić. Mam nadzieję, że uda mi się to naprawić, tą oborę w tym gigancie, żeby to fajnie, fajnie poszło. Czekajcie, może jakieś fo- fotion taktyczne? O kurde, mi się rozrzutnik cały skończył przez to zdjęcie. No dobra, trudno. E, ale opowiem wam, że naprawdę fajnie to, kurczę, to mi nawet teraz jak patrzę, te zdjęcia naprawdę fajnie to wygląda. E, no i zobaczymy, zobaczymy. Może albo jakąś orkę jeszcze zdążymy to zrobić, nie wiem, tylko że wiem, że mi... Oj, sorry. E, obornik mi uciekł, bo po prostu... E, no bo to, to, to pamiętam, że to tak było, że jak się właśnie wysiadało czy coś, to wtedy właśnie... Sorry, że jak widzę, jest dużo zdjęć robię, ale tak nie jestem, jeszcze takiego idealnego nie znalazłem. Więc ten obornik tak po prostu ucieka, jak się zdjęcie, bo to pamiętam. Akurat, że jak się chciało zawsze zdjęcie zrobić, to trzeba było wyłączać, bo cały rozrzutnik nagle w mgnieniu oka, nie wiem czemu to tak się działo. Czy jakiś mod za to odpowiada, czy co, to nie mam pojęcia. Eee, ogólnie widzę, to jest już, nagrywam to na zapas. Nagrywam to dnia szóstego września, czyli to jest sobota. Wy to widzicie pewnie dopiero w środę. No ale widzowie, tak jak mówiłem, ja to będę sobie raczej odcinki nagrywał na zapas. Od złotóweczka też pierwsza była, więc raczej w niej to też mówiłem, eee, bo ją dopiero będę nagrywał jakby, rozumiecie? No i dlatego właśnie jest to na zapas. I ogólnie też widzowie, jestem to będę na pewno na złotówce też mówił, ale zszokowało mnie trochę to, że daliście się tak nabrać z odcinkiem takim ale trollem, czyli że z moim końcem, tam jest prawie tysiąc wyświetleń i naprawdę zrobiłem to takim nastawieniem, że ktoś tam wejdzie i tyle, a naprawdę dużo was tam weszło, więc jednak cieszy mnie to bardzo, że jakieś tam znaczenie dla was to robi, czy co się dzieje z tym kanałem. Bardzo, bardzo mnie to cieszy w sumie, bo wiem, że ktoś jednak na tym kanale jest, ktoś go chce oglądać i komuś zależy, że tak powiem, na tym kanale. I bardzo, bardzo mnie to cieszy. Mm, więc naprawdę elegancko. Też ktoś, czekajcie, coś jeszcze ktoś w komentarzu napisał. A, że na tym save'ie gra też taki sam, no to widzisz. E, mordeczko, jeżeli to oglądasz, no to Tak się złożyło, bo to jest save pobrany, to jest ogólnodostępny save'ik na YouTubie, na pewno znajdziecie. Eee, I po prostu tak to wygląda. No nic nie budowałem, no bo jeżeli będę zmieniał serię raczej, no to też nie będę e, jakby szuka, budował swojego save'a, tylko będę coś szukał, bo nie, powiem wam, to budowanie z nawet tej dwudziestki dwójki czy dwudziestki piątki przestawić się na te budowanie, no to to już jest akurat zadanie, nie? Zadanie bojowe i po prostu ciężko może być tak zrobić. I dlatego stwierdzam, że po prostu ja sobie będę yy, gotowce pobierał. Też ogólnie widzowie, nie wiem co zrobić, nie wiem co też napisaliście, bo ja nagrywałem to też dzisiaj, yy, znaczy w sumie wczoraj yy, i dzisiaj widzieliście, czyli w sobotę, to już było dla was, są dwa odcinki później, yy, odcinka z W N W i nie wiem jak on się przyjął, bo, bo możliwe, że jest, będzie to taki jakby, jakby to powiedzieć, yy, po prostu znak, że czy ta seria zostaje, czy nie, bo powiem wam widzowie, że fajnie się przyjęła na początku, no ale teraz jest ogólnie, no taka bym powiedział, trochę lipa, ale to jest ze względu nie na to, że yy, wiecie, bo oglądalność nie jest zła, no wiadomo, też spadła, no bo teraz już nie ma żniw, jest, nie ma wakacji, jest szkoła, nie każdy ma czas na to wszystko, yy, ale wierzę, że tak czy siak yy, niektórzy z was będą, jakoś to wzrośnie, że tak powiem. I mam nadzieję, że to kurczę trochę będzie lepiej, bo kurczę, no nie wiecie widzowie, no jednak cieszy mnie ktoś to, że jak ktoś to ogląda i robię to dla kogoś i widzę, że robię to dla kogoś, to już widzowie nawet nie chodzi o to, o te zarabianie czy cokolwiek, tylko po prostu cieszy mnie to, jak ktoś to ogląda, jest dużo komentarzy, więc widzowie nawet ten komentarz dla zasięgu, jakieś, nie wiem, pytanie czy coś, tylko takie wiecie widzowie też w miarę normalne, żeby e, tutaj wiadomo, na przykład e, niektórzy tam się pytają, czy zagram z nimi, no widzowie, no szanujmy się, to nie jest takie, yy, taki kanał, że tu granie z widzami to pier-, znaczy granie z widzami w sumie jest, teoretycznie, dawno nie było, już dwa tygodnie, yy, no ale no widzowie nie ma kiedy, no szkółka się zaczęła, też możecie napisać co tam u was w szkółce. Yy, no i kurczę, no niestety no, czasu brakuje, nie, czasu brakuje, no i nie ma kiedy zrobić tego live'ika. No może kiedyś jakoś tam w weekend się postaram coś ogarnąć, ale też z drugiej strony jak chcę na przykład bym chciał odpalić live'a, to obstawiam, że będzie live'a odpalał też Jankus, czy nie wiem, Venturio, czy inne, inni chłopacy z M S C, więc tak wiecie, to nie ma sensu, no bo no wiadomo, że większość pójdzie tam, będzie dosłownie dwie osoby, no to, to też się widzowie nie opłaca jakby, nie?
Trochę ja też patrzę pod tym względem, bo to też widzowie nie chodzi, że mi nie wiem, jakoś, bo to możecie też tak odebrać, że po prostu mi zależy na zasięgach i tyle, no to też o to nie chodzi, tylko po prostu cieszy mnie, jak na tym live jest z kim pogadać na tym czacie, e, i ogląda tu dużo osób, no i po prostu jest ta komunikacja, e, że na przykład jest, załóżmy, nawet te dziesięć osób i jest cały czas komunikacja na czacie, nie? To jest, to mnie cieszy, że jest po prostu z kim pogadać, a nie, że ja sobie siedzę sam cichutko i tyle, nie? Dlatego fajnie by było, żebyście widzowie, kurczę, tutaj bijali na live'iki. No kiedy to będą na pewno albo będą zaplanowane, albo zapowiem to na poście, albo zapowiem to na odcinku. Także o to się nie musicie martwić, bo na pewno gdzieś to powiem co i jak, jakieś info odnośnie live'ów, czy ogólnie odcinków. Tak jak mówiłem widzowie, teraz ruszamy z cyklem od poniedziałku do piątku, co dwa dni, czyli poniedziałek, środa i piątek odcinki. Weekend zostaje wolny, ponieważ nagrywam to weekend, no i nie chcę też sobie e, jakoś tam po prostu e, no po prostu jakoś tak, nie wiem, no zaśmiecę, że tak powiem, zobaczymy. Może jeżeli będę się wyrabiał, nie będzie aż takiej tragedii, no to może i ten czwarty jeszcze w niedzielę bym mógł wam rzucić, ale to zobaczymy, bo mówię, to zależy e, od czasu. Czy ten czas będzie, czy tego czasu nie będzie. Na razie nie ma tragedii, widzę, po pierwszym tygodniu. Na razie nie wyczuwam nic e, takiego przeciążającego mnie, czy coś, więc e, na razie chill. Bardziej jest gorzej tutaj z późniejszym może być okresem w sumie, bo no, no nie wiem, nie, czy nie będzie gorzej. Też możecie widzę, no raczej w, no różnie to bywa, na przykład jak ja, wiecie, farmer jest tutaj ze mną nagrywa, e, to się go pytałem, no to na przykład ja jestem w trzeciej klasie technikum i jak, jak ja usłyszałem, co on już ma zaplanowane, a czego on nie ma, no to naprawdę byłem w szoku, nie? E, że chłop ma pierwszy tydzień, a już ma następny tydzień zawalony dosyć, nie? To jest naprawdę akurat ciekawe, bo myślałem, że wiecie, widzę, bo farmer w ósmej klasie jest, no ja jestem w trzeciej, no to widzowie widzicie. Yy, u mnie na razie no nie ma, chociaż w sumie z drugiej strony jakby nie patrzeć, może teraz nie ma, ale jak będzie, to będzie dwukrotnie, nie? Będzie naprawdę tego mnóstwo, więc no, no nie wiem, nie wiem. Na razie jest elegancko, dlatego bym nawet w razie czego mógł w tygodniu nagrywać, ale wiecie, to też jakieś właśnie, czy z kumplami, czy coś pograć, no to wiecie, to jednak jest lepiej sobie zrobić to na weekend i po prostu E, wrzucać wam to na, na cały tydzień i mieć z głowy, nie? I mieć po prostu czas wolny, bo też nie ukrywam, że e, wolę poświęcić ten, w tym weekend, jeżeli mam cza-, czas, no raczej zdarza się, że mam czas, e, i poświęcić sobie w ten weekend i mieć w tygodniu odpoczynek taki od tego nagrywania, bo ogólnie miałem plan zrobić przerwę, ale nie taką jakąś nie wiadomo jaką długą, jakiś tydzień, dwa, e, zrobić sobie po prostu przerwy od nagrywania po prostu tak po tych wakacjach i ogólnie po tym ciągu całym. No ale teoretycznie ta przerwa będzie cały czas, ale e, na kanale tego nie będzie po prostu widać. Będzie raz na tydzień będę nagrywał trzy odcinki. Ja muszę, widzę, jeszcze nagrywam dopiero dla was dziewiętnastkę, muszę jeszcze nagrać dziś, mam godzinę dziewiętnastą trzydzieści pięć dokładnie w tej minucie odcinka. E, mam jeszcze do nagrania dwa odcinki od złotówki. Raczej od złotówki. Bo może coś jeszcze pomiędzy, nie wiem, nie mam pojęcia, co się wydarzy. E, no ale dwie, dwa odcinki od złotówki będą w tygodniu, a jeden będzie właśnie z tutaj dziewiętnasteczki. Seria zostaje normalnie nazwa Powrót do przeszłości, tylko po prostu lecimy sobie już z jednym farmingiem po prostu. Jest siedemnaście minut tego odcineczka, zrobimy sobie gdzieś z dwadzieścia, chociaż w sumie może nawet i to pole całe rozwieziemy. Ogólnie dużo się tam nie zmieniło na gospodarstwie. Te pole, które kosiliśmy, jest, było skończone dosłownie przed tym, jak nagrywałem, bo nie wchodziłem tutaj od tak długiego czasu. Widzowie, widzicie, kiedy wy ten odcinek widzieliście, a w sensie tamten z dziewiętnastki, a widzicie, że dopiero teraz to ogarnąłem, nie? Więc mam to ogarnięte. Wszystko fajnie, elegancko. Tam jeszcze tylko, no, no tam jest tylko skoszone, nie? Tam trzeba jeszcze sprasować i w ogóle. No ale to jeszcze może farmer będzie, padnie, czy ktoś jeszcze inny, nie wiem, bo nie wykluczam, że Krystek może już powrócił, bo z tego co widziałem, to coś tam chyba działa, aczkolwiek nie jestem w stu procentach pewien. Mamy środę, więc nie wiem, czy coś się pojawiło od, z jego strony, czy nie. Czy coś nagrywał, czy nie, czy w ogóle planuje ten powrót, no ale pytał się o serię pewną, więc chyba raczej coś tam planuje, nie? No ale to nie, nie będę też już tu mówił od razu, bo nie wiem, nie? Nie mam pojęcia. Infa żadnego takiego potwierdzonego nie mam, więc to takie widzę przypuszczenie tylko. Jeżeli kto, kogoś to ciekawi.
Bo jeżeli też yy, by się właśnie udało zrobić, znaczy inaczej, jakby jeżeli Krystek by wrócił, no to też zmienia potem postać rzeczy, bo możliwe, że wtedy pojawią się młodzi znowu rolnicy, aczkolwiek no nie wiem, nie wiem. Nie mów, mów, dobra, nieważne, widzę. Na razie nic nie wiadomo, to nie będę aż tak dużo tutaj o tym mówił. Bo no po co mówić, jak się okaże fejkiem, czy tam po prostu, może nie fejkiem, tylko po prostu, no nie okaże się po prostu prawdą i może się mylę i po prostu nie będzie tego, nie będzie to potrzebne. Na razie widzowie mamy, w sumie jakby nie patrzeć, jeżeli będzie W N W kontynuowane, a możliwe, że nie będzie, no to mamy aż yy, cztery serie. A jeżeli nie będzie kontynuowane, no to nie, no w sumie czte-, no cztery z młodymi, no. Tak mamy na razie trzy, takie aktualne. No i wtedy byśmy mieli dwie, no i wtedy wiecie, też by było inaczej, bo jeżeli na przykład W N W by było kontynuowane, no to będę musiał wam odcinki wrzucać jeszcze na przykład w piątek i wtedy będzie tylko jedna złotówka, jedna dziewiętnastka i właśnie jeden z młodych rolników, czy tam właśnie z W N W. No, także no mówię, zobaczymy jak to będzie. Trzeba trochę też widzowie sfolgować, bo za dużo, za dużo pomysłów i chcę po prostu sobie to trochę zluzować, że tak powiem, ten grafik cały. I ustalić, tak jak właśnie już postanowiłem ustalić ten ko-, konkretny termin na te odcinki, w których dniach konkretnie, no i nie jest to wcale, przynajmniej nie był to taki wcale głupi pomysł, bo jest wszystko ustalone, jest elegancko. Już w sumie co dwa dni też bym mógł, no ale zrobię tak i tak, bo też z farmerem się tak dogadałem, że po prostu on wrzuca we wtorek, ee, czwartek i sobotę, tak, tak. Wtorek, czwartek i sobotę. No a ja wrzucam poniedziałek, środę i piątek, także tak się dogadaliśmy. Też zapraszam oczywiście do farmera, bo ee, w sumie czemu nie? Chłopaczyna też mi pomaga, ja mu pomagam, więc możecie śmiało wpaść. No bo jednak ee, no występuje tutaj u nas na kanale, no to teoretycznie jest też jego częścią, więc możecie śmiało wpadać do niego. Na przykład jakiś komentarz mu pod odcinkiem, że jesteście z tego odcinka.
I na pewno mu się milej zrobi. Też, budu- też stara się nagrywać dla was te odcinki, pomimo tego, że ma mniej czasu ode mnie, bo ma jeszcze gospodarstwo. Yy, no posiada po prostu gospodarstwo, gdzie no musi się też yy, zajmować nim w jakimś tam stopniu. No i po prostu ma li- trochę li, krucho, bardziej krucho z czasem w sumie niż ja. No ale jakoś tam daje radę. I w sumie yy, fajnie by było, jakbyście wpadli, no i się stara, tak? No i to jest, widzowie, właśnie za starania, bo naprawdę stara się nieraz nie było, były przestoje, no ale to już akurat była siła wyższa, nie? Więc za to nie ma co go e, karać, że tak powiem. Ale co widzowie, to by było na tyle. E, oborniczek elegancko rozwieziony. Mam nadzieję, że wam się, widzowie, podobało. E, możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. E, co? Możecie napisać hashtag obornik, ja wam przypnę serduszko, podbić film też również możecie skorzystać z tej opcji, będę wdzięczny. Eee, co? Do następnego, na razie, trzymajcie się, cześć.